5 plusów z nową Skodą Octavią po liftingu. Genialne spalanie dwulitrowego diesla. W mieście poniżej 7 litrów zimą, a w trasie przy stałej prędkości zejdziemy poniżej 4,5 litra, a na autostradzie będzie to 5,5. Osiągi samej 150-konnej jednostki jak hybrydowa Cupra Formentor VZ, 8 sekund do setki, 230 km na godzinę prędkości maksymalnej i bardzo przyjemna elastyczność. Bagażnik o pojemności 600 litrów ze schowkiem pod podłogą, no i patenty Simply Cleverowe, jak chociażby skrobaczka w klapce od paliwa, plasticzek na kartę parkingową czy parasolki w drzwiach. Mimo kolejnego faceliftingu i bryły, która ma już dobre 10 lat, jak spojrzymy na Octavię z boku, no to auto zdecydowanie zaliczyło próbę czasu. Szybkie i responsywne multimedia, które przed liftingiem potrafiły czasem stwarzać problemy, tutaj przez tydzień ani razu system się nie zawiesił, ani też nie stwarzał żadnych problemów.